Już patrzymy sobie, Pani Wioletka, co Panią czeka w miłości, kochana. Karty pokazują, że tutaj może Pani kogoś spotkać około trzech czterech miesięcy, ale to nie będzie do końca coś, co się będzie Pani tutaj podawało, podobało. Karty pokazują przeszłość, czyli może do Pani próbować wrócić stary partner, ale proszę się zastanowić, czy to warto, bo bardzo Pani psuje energetykę. Dopiero około dziewięciu miesięcy widzę, że pozna Pani kogoś dość fajnego, ale tylko w momencie, kiedy Pani zakończy wszelkiego rodzaju relacje ze starym partnerem, bo on będzie tutaj Pani próbował po prostu psuć energetykę. I dopóki tak jakby Pani tego nie wyczyści, to ja nie widzę, żeby następowały jakieś takie możliwości spotykania nowych partnerów czy nowych ludzi. Dopiero potem widzę, że naprawdę dość fajnie tak się zacznie, ale to jest tak około dziewięć miesięcy. To będzie taki przyjaciel, to będzie taki przyjaciel, to będzie osoba, ja widzę, że gdzieś spotkana na jakimś wyjeździe, w podróży przede wszystkim. Widzę, że może być tam po prostu spotkana, więc tak to, tak to wygląda. I tak się zacznie, zacznie się przyjaźń. Natomiast taki stały, stały, stały związek, powiem, taki bardziej ustabilizowany, będzie Pani miała około czterech lat. Będzie Pani miała około czterech lat. Wtedy widzę taki związek właśnie z papierami, z zamieszkaniem. Na razie ten związek taki około dziewięciu lat to widzę też z pomieszkiwaniem, ale tutaj trzeba będzie jeszcze pewne rzeczy u siebie załatwić. Co Pani myśli dawny mężczyzna? Już patrzymy sobie. Nic ciekawego. Karty pokazują, że chce do Pani wrócić, że chce spróbować na nowo. Miłości tutaj nie ma. To jest bardziej takie wykorzystywanie. Bardzo trudna energia. Bardzo trudna energetyka. To jest taki mężczyzna, który nie szanuje kobiet, który tutaj w pewien sposób może nawet być takim, w pewien sposób takim zagrożeniem. On Pani blokuje energię, więc lepiej już nie patrzeć w tą stronę. I spójrzmy sobie, co mówią karty tutaj jasnowidzów do Pani. No proszę, Pani siedzi, karty pokazują, że jest Pani złapana w strachu, że Pani nikogo nie pozna. Proszę tak nie myśleć, proszę tak nie myśleć absolutnie w taki sposób, w żaden sposób tutaj proszę tak nie myśleć. Pozdrawiam.